Hej, hej! Witajcie, moi drodzy, w najnowszym odcinku. Ja nazywam się Rafał, a wy oglądacie kanał Drapiemy Pierwszy Milion. Moi drodzy, robimy drugie podejście w nowym roku do zdrapek. Tym razem postawiłem na Playbooka za 30 zł. 500 tysięcy w banku. Mamy tutaj dwie wersje. Mamy niebieską i taką pomarańczową. Wielka kasa. Dwa razy dlatego, bo lubię tą zdrapkę i dużo w niej jest naprawdę wygranych. No i diamenty w niej też często wygrywam. Od czego by tu zacząć? No to może od tych diamentów, bo mamy je jedne. Zobaczymy, jak to pójdzie. Przybliżę was tu, żebyście widzieli wszystko dokładnie, wyraźnie. Nie wiem, jak tam światło pada. O, ale chyba będzie ok. I wygrywające liczby, moi drodzy, to 6, mamy 34, mamy 9, 32 i 27. No to zaczynamy. I takich liczb szukamy. A mamy 30, mamy 31, mamy 11, mamy 12, mamy 7. O, niestety mamy szóstkę. Mamy tak 24, 25, 39. Niestety potrzebne samo 9. Dalej mamy 28, mamy 21, ostatnie dwie linie i mamy 35, 40, mamy 14, 23, 1. Ostatnia linia to mamy 3, 8, 29, 26 i ostatnia to 33 i niestety ta zdrapka okazała się pusta. Szkoda, szkoda, bo lubię tą zdrapkę, ale co zrobić, jak pusto, to pusto. Kolejna zdrapka, którą mam pod ręku, to 500 tysięcy w banku i wersja ta pomarańczowa. No, czy uda nam się znaleźć bank? Wtedy mamy dwukrotność przypisanej kwoty, a jeżeli same tak jakby złoto, no to wtedy tylko wygrywamy do tego symbolu przypisaną kwotę. A wygrywające liczby to 12, 28, 30, 16 i 6. I takich liczb szukamy. A mamy, moi drodzy, mamy 25, mamy 23, 4, mamy, nic nie mamy w sumie, <laughs> 17, 26, numer 22 to nie taki, który szukamy. Mamy 5, 27, jak na razie oboki, 2, 9, 33, 8, 14, 32, 21, 13, 37, 7, 1 i ostatnia to 19, moi drodzy. I tutaj również zdrapka jest pusta. Tak, kontrolne to potwierdzają. Może pójdźmy za ciosem. Sprawdźmy odpowiednika w kolorze niebieskim. Bardziej mi się ta zdrapka podoba w kolorze niebieskim. I tak samo wygrywające liczby to 37, 40, 33, 26 i 9. Moi drodzy, przypominam od razu o zabawie. Raz w miesiącu chciałbym się z kimś wymienić. Jeżeli ktoś ma ochotę, to napiszcie do mnie na maila. Wymiana polega na wymianie zdrapek za kwotę 50 zł. Same zdrapki w kopercie listem poleconym. Wymiana ze mną. I w każdym miesiącu będę się z jedną osobą wymieniać. Ta osoba na koniec roku, która zdobędzie najwięcej w swoich zdrapkach, które wydrapie, otrzyma ode mnie prezent, nagrodę na koniec roku. Jeszcze nie wiem, co to będzie, ale już zacząłem zbierać pieniądze. <laughs> Więc jakby ktoś miał ochotę, to serdecznie zapraszam na maila, macie pod tym filmikiem, moi drodzy. A nasze liczby to 18, 8, 12, 28, 23, 38, 1, 22, 7, 32, 35, 19, 6, no tam była szóstka, no a tutaj nie, 30, 11, 3, 39, 25, 34 i niestety 21 i ta zdrapka również jest pusta, moi drodzy, czyli 500 w banku puste, 500 tysięcy w diamentach puste, no, takie te 500 pechowe. Mam nadzieję, że wygra i 500 tysięcy w kasie też nie będzie pechowe. No spróbujemy. Wielka kasa, moi drodzy. Szukamy. Jeżeli znajdziemy worek, przypisaną kwotę mnożymy razy 2. A jeżeli znajdziemy sztabkę, to po prostu wygrywamy przypisaną do niej kwotę. A wygrywające liczby to 33, 28, 25, 39 i 45. I taki szukamy. 39. O, jest 39, o, już odkryłem, jest 10 zł. No i dlatego lubię tą zdrapkę. <laughs> 13, mamy 9, 44, 12, 48, 17, 26, 40, 25 i kolejna wygrana, moi drodzy, kolejne 10 zł. No, jestem bardzo zadowolony, już się cieszę, mamy wygrane, nie będzie odcinka na zero. To już jest naprawdę coś. <laughs> 19, 29, 22, 11, 16, 37, 6 i 4. Czyli tutaj mamy 20 zł w tej zdrapce SSS. Nie wiem, nie wiem, nie kojarzę, nie pamiętam. W każdym razie mamy pod 39 10 zł i pod 25 mamy 10 zł, więc 20 zł w tej zdrapce mamy. No tak mi się wydaje. No to idźmy za ciosem. Kolejna wielka kasa. Tylko że one nie są z tej samej paczki. Tutaj mieliśmy z innej paczki i tu mamy też z innej paczki. Tu mamy końcówka 800 w ogóle, jaka fajna paczka taka. 9800. No co tu mamy, co tu mamy? I szukamy. Wygrywające liczby to 31, 33, 14, 3 i 15. I takich szukamy. A mamy 21, 45, 12, 44, 35, 6, 47, 2, 16, 1, 43, 32, 13, 11, 18, 4, 34, 41, 9 i ostatnia wylosowana liczba w zdrapce to 40, czyli tutaj mamy pustaka. Tak, kontrolne to potwierdzają. Eur, eur, eur nic nam nie dał. Mamy pusto. I mamy ostatnią zdrapkę, moi drodzy. Playbook, tak, dawno playbooka nie drapałem. Przyszła pora na playbooka. I szukamy tutaj minimum, żeby to jakoś się zwróciło, to tak stówka musi wpaść, słuchajcie. A nie, słuchajcie, żeby się zwróciło, to musi być 60 zł, bo wkład w dzisiejszy odcinek to jest 30, 40, 50, 60, 70, 80 zł, tak to życzę? Moment, muszę wam policzyć, bo nawet nie zweryfikowałem tego. 30, 40, 50, 60, 70. Tak, wkład w odcinek to 80 zł. Jeżeli 60 zł wydrapiemy tutaj w tym playbooku, to będziemy mieli draping na zero. A jak będzie, no to sami wiecie jak będzie, że raczej kiepsko. <laughs> Ale zobaczymy, no zobaczymy, drapiemy. 22, 31, 12 i 26. Takich liczb szukamy. A mamy 20, 17, 16, 9, 25, 14, 27, 29, 11 i 33. Tutaj niestety pusto. Mamy jeszcze szansę, moi drodzy. Po tej stronie musimy znaleźć siódemkę, bądź no, rubina musimy znaleźć. I drapiemy. Pyk, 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 pyk. Nie ma sobie tutaj przedłużać. Tutaj nic nie ma.
Po tej stronie musimy znaleźć 3 razy symbol 7. No to jest proste, trochę światło odbija tak dziwnie. Tej zdrapki. Siódemka jedna, nie ma drugiej. Siódemka nie ma. Dwie siódemki, niestety. Jedna siódemka nie ma. Nie ma. Jedna siódemka nie ma. Moi drodzy, tutaj musimy znaleźć dwa identyczne symbole. Mamy kufer i portfel. Mamy złoto i pierścionek. Mamy perłę i monetę. Mamy złoto i worek. Mamy zegarek i monetę. Mamy perłę i zegarek. Gra numer 7. Mamy worek i lustro, portfel i pierścionek, lustro i kufer. Czyli tutaj również nic. Mamy dwie ostatnie strony. Czy coś tu jeszcze się uda wydrapać? Tutaj musimy znaleźć trzy identyczne symbole. No. A jeżeli znajdziemy trzy siódemki, to podwajamy kwotę. Szybciutko sprawdzimy tego playbooka do końca, bo nie wydaje mi się, żeby on tu coś trzymał dla nas, ale trzeba być uważnym, bo różnie bywa. Różnie bywa. I ostatnia strona, wygrywający symbol to moneta i szukamy monety, moi drodzy. A mamy pierścionek, worek, lustro, perła, złoto, perfumy, szminka i korona. Niestety, moi drodzy, mamy ostatnią grę. Musimy znaleźć trzy identyczne kwoty i wygrywamy wtedy te kwoty, ale niestety nie mamy trzech identycznych kwot i playbook niestety okazał się pusty. Dlatego podsumowując dzisiejszy odcinek, na zdrapki wydaliśmy 80 zł, a udało nam się odzyskać w zdrapce Wielka Kasa, którą bardzo, bardzo lubię i dziękuję, bo dała mi 20 zł. No nie ma co narzekać, dwie dychy to zawsze dwie dychy. Dziękuję, moi drodzy, za oglądanie. Jak się film Wam spodobał, dajcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, bo lecimy, słuchajcie, po milion. <laughs> No dobra, to na tyle w dzisiejszym odcinku i widzimy się za tydzień w przyszłym tygodniu. <laughs> Trzymajcie się ciepło, cześć!